Pierwsza skrzynka tego, tego dnia.
O, pieniądze, każde takie kliknięcie to jest jakieś czternaście złotych.
Z piętnaście ziko prawie to jest.
<clears throat>
Dobra, na rozgrzeweczkę nowa. Dlaczego nowa? Bo dzisiaj graliśmy nową, proste.
Mhm. Więcej zabija, kurwa.
Pokaż mi, jak moja pistolet.
Eee.
No proszę, chociaż jakaś dobra rzecz niech mi się przytrafi. No dropnij mi coś, kurwa.
Skarżysko, ale
Chuja, nic nie...
Dobra, bo to nie, źle, bo mogę...
skarżysko. E, ty? Kurwa, co tego streama wysrało mi? Halo, kurwa. No, działa.
Ej, kosa akurat! O kurwa, przeleciała.
Aj, dobra, chcę.
Trochę przele...
A widzisz, jak się pojawiają? A, kloka
Ale to
Taki glok.
dostał.
kurwa, ale zmisnął, kurwa.
Po co przewinąłeś, debilu?
Muzy to...
O, nie!
Emeczka przeleciała.
Dlaczego?
Zeus.
To jest ulubiona nuta Kasjana.
Mhm.
Jaka?
M cztery, chociaż tyle.
O, dobra piosenka, y, dobra płyta. Jest, dobrze!
Fajny skin, no, fajny.
M P siedem.
E P S się.
M P siedem.
Hał, hał, M P siedem.
Ten akacz jest fajny, ten akacz jest fajny. Dawaj tego akacza wydrop. Kurwa, ale to gówno leci.
Na trak.
Mhm, ale koska oddała, ulala.
I uwaga, teraz.
I koska, kurwa.
Ja pierdolę, tak,
No padropnęła mu.
Mówiłem, że będzie kosa.
Co jest?
Jaki świr.
Jest, jest! Jest!
Kosę wydropił śmietnik.
Ja pierdolę!
Obróć, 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 obróć,
A to jest dopiero początek!
Odwróć ją, odwróć ją, kurwa.
obróć! Odwróć, odwróć, odwróć!
Odwróć ją, durniu. A, chujowa.
Eee.
Ale koskę dropnął.
Patrzcie, zgadłem, że teraz będzie kosa.
Oddało mu. Stary, to jest tysiąc parę złotych.
Ale Krystian powiedział, teraz kosa i kosa został.
To jest, kurwa, tysiąc parę złotych.
Nie, to ja powiedziałem.
Z tysiąc coś złotych to będzie.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj nagrzale, dalej, szybko!
Jest!
Dobra, kręć resztę, stary. Chuj z tą kosą.
No, matka i do pokoju weszła, musiałem się zmutować, ale nie dostałem opierdolu. Dobra, chociaż tyle.
I teraz...
Jezus, pierwszy raz się uśmiechnąłem, chyba.
Teraz na coin flipa, Krystian na coin flipa.
Ale ten...
O, upgrader, upgrader, co?
Ale połowa tego, po
Upgrade.
Upgrader.
trzydzieści procent,
Przez tydzień masz trade bana, debilu.
Aha. No chuj, będę grał, będę miał kosę, będę miał kosa.
trzydzieści procent nie.
Kosa.
I to kurwa w końcu jakaś fajna, a nie to gówno twoje.
Kosa, kurwa, kosa.
Co miałeś.
No w końcu ma normalną kosę, kurwa.
Zajebista.
A nie, kurwa, nawaja z Rust Code.
Ale człowieku, mnie euforia przy... Ale ja pierdolę, euforię dostałem, człowieku, taką, że aż, no, tak jestem szczęśliwy, że chuj.
No, no stary, to jest gambling.
<laughs> Ale były jaja, nie?
Nie będzie nic dobrego.
Ale Szymon dobrze powiedział, jak sprzedasz kosę, to pierdolnie ci lepsza.
Ostatni.
Dobrze mówił.
<laughs> Mówiłem tak, mówiłem ci, kurwo jebana.
No. On mówił, mówił.
Dobra, ostatnie to skip.
Zamknij tam cipę, ja przewidziałem tą kosę.
Dobra.
Sekundę.
Gol.
Szymon, nie wiem, czy coś trafi. Wątpię.
Trafię. Też, mów, też mówiłeś, że nie trafisz.
Trafi, stary, on ma więcej, on ma więcej. Patrz, ile on ma skrzynek, stary.
Ale ja muszę poczuć energię tej skrzynki, która to będzie ta. To nie
Ale
<laughs> No, musi
będzie ta.
jakoś się za cicho wydarłem, żałuję, żałuję, za cicho wydarłem
poczuć.
O!
mordy. O!
O, no i M K.
Teraz Szymon będzie znowu grał S z całe życie.
Jaki to widzę po testach, Biblet Humpik.
<laughs> Koza, snajper ko... Ja połowy nie dobra.
On w skrzynce są
<laughs> Kosa dropo. Ładny.
berety były. A czy
Chociaż
Gold, gold.
chodzi nawet
Trollował, no.
A, nie otwieram.
Kurwa, kurwa no!
Aut lepsze pole. Pamiętajcie, że czerwony ze StatTrakiem jest rzadszy niż nóż.
Kurwa! No i chuj nam w dupę. Drogie są w te dwa, no.
Gold, gold.
Jak tak gada.
Okej. Na tym jest dużo.
Mm.
Domyślam się.
Mnie przed ten Glock się ni chuja nie podoba, nie?
Był taki niebieski skin, taki biały cały, on duże pieniądze kosztował, gruby, nie?
Za chuja, no mi też się nie podoba.
No Whiteout się nazywa. O, kosa!
O!
Nie!
Pa, druga! I zwykły! On za dwa koła jest stary chyba.
Ja pierdzielę.
<laughs> Czekaj, obczajam cenę. Już obczajam cenę.
<laughs> Ale opening, a gruby nic nie dropie, nie ma opcji, stary.
Dla Szymusia obczajam. Ja już nic nie dropnę, dla mnie już chuj, nie?
I zobacz ten koszt, ile on kosztuje, Szymon?
Dobra, back to back, back to back, back to back, back to back.
A jeszcze ile mu zostało?
tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć złotych!
Back to back!
<laughs> Back to back.
A jakby mu dropła taka...
Ja pierdolę, jest!
<laughs>
<laughs> W końcu mu oddało, kurwa.
Człowieku, ja tu siedzę i myślę, nie, on wydropił, jeszcze gruby wydropi i chuj mi w dupę, ale jest!
<laughs> Nie, to ja mam zawsze pecha.
No wiesz, tak na, na środku Szymon jest.
A wy będziecie
Nie, to...
Szymon jest na środku.
sprzedawać te kosy, czy...
Te pieniędzy tak samo.
O Jezus, ale
Nie!
Jeszcze umpa lumpa.
stary! O Jezu,
Ale
Ładny, ładny.
kurwa!
Szymonowi najbardziej oddało. Szymonowi oddało najbardziej.
Stary,
Ta.
A trak?
wygry... tylko wygrańcy.
M P siedem jest taki...
To dzięki mnie wydropiliście te kosy. Ja wam przyniosłem szczęście na tym openingu po prostu.
No ta.
No, M dwieście sześćdziesiąt to traku, kurwa.
Skin by mógł wejść.
Czerwonka, da?
No, albo Zeusa, nie? Zeus też jest...
Bo Zeus, Zeus. No ja mam Zeusa, jest git.
Dobra, teraz największa presja na grubym jest.
Bo ja muszę też kosę wydropić.
No, największa.
Ja nie wydropię.
Ej, gruby ty jak chuj! Ty będziesz mieć pecha, ty nie trafisz pewnie.
Ja wiem, bo ja mam najwięcej, dlatego mi nic nie trafi.
<laughs>
Ja to kurwa już to wiem.
Właśnie tak na w sumie też prawda.
No.
Ci nic nie da.
Dobra, Szymon, pochwal się.
Dobra.
<laughs> Boczek, okej.
Eee, kontenersy. Dobra, tutaj mamy wszystko ogólnie, nie?
Okay.
To takie rzeczy. Ja proponuję...
Dawaj, gruby! Od której zaczynamy?
Ta jest najdroższa skrzynka ogólnie, nie? Ta tutaj, <laughs> jedna.
To na koniec, nie, ale nie na koniec ją, tak po środku trzeba ją.
No trzeba będzie...
Jak będzie dobry fart.
To na razie pierdolniemy Revolution Case'y, myślę.
No to dawaj.
Ze środka wybierzemy. Tutaj jest taka fajna M K, którą miałem, znaczy kałach, ale mi
Kurwa, jeszcze na Steamie nie jest.
Ej, gruby, pokaż mi ten, ten ładny jest ten niebie, zielony taki skin.
się nie podoba. Który zielony? Ten?
Ta M K.
On jest brzydki jak chuj, stary.
Gruby, gruby, gruby. Mam wrażenie, że dzisiaj,
Nie no, średni.
No.
dzisiaj jest nastakowane szczęście ci dwie kosy pierdolną.
Ta, mi stary, dwie kosy. Jak mi rękawiczki padną, to będę happy.
Nie, gruby!
Jak mi nie padną rękawiczki, to jestem zły.
Szczerze dasz radę na dobry skin. Ja tu wyczuwam dobrą aurę nawet.
Ja wyczuwam taką dobrą, ja dobrą wyczuwam.
Jej, nie miałem maga siedem jeszcze. Nie mam w ekwipunku żadnego, ale jestem happy. Dobra, trakilowacik.
Ma tych skrzynek nasrane, nie?
No w chuj tego jest.
I ile ty ich kupiłeś? Ile?
Z pięćdziesiąt chyba dwie mam.
On, on, ja tak o, w końcu zasnąłem, bo nie mogę zasnąć, stary.
O, w ogóle.
Zasnąłem w końcu i ten mi dzwoni o, o północy, kurwa, czy ma skrzynki kupić.
<laughs> No tak było, <laughs> że kupiłem skrzynki.
I nie mogę zasnąć, no do trzeciej nie zasnąłem znowu.
Mniej więcej tak było.
Ja o piątej poszedłem spać.
Więc dzięki, gruby.
O, jum, jum.
Dzięki. Są trzy kosy.
To na pewno...
No dobra.
No. Też mam.
Ale te barety mówię.
O, o kurwa, ty, ładny.
Piowa.
Nie w...
Wow.
To to
Daję.
Wow, dostałem Glocka.
czerwona czy jaka? O, miałem go.
No wiem.
Z królikiem.
Ktoś go też ma, kurwa. Chyba Janas go ma. Też nie ta.
Chuj.
Kurwa, to zielona.
Tworzymy.
Dawaj na ko- y, zaraz gruby pięć pod rząd zielonych.
Zaraz pięć pod rząd. Czekaj, to najpierw otworzę tą najdroższą, co mam. Jest Zeus ze StatTrakiem, kurwa!
No, jest, jest atakiem, jest, jest,
<laughs> Bez kitu.
Jest!
pokrzam.
Mówię!
Factory New!
Ile taki?
To ładne pieniążki.
Ile to kosztuje, gruby?
Dobra, nie, nie za...
Nie! <laughs> Ale gówno! Obrzynisko byłem blisko, no.
Brzydkie gówno, no.
Ile tu się pieniędzy prze tego, nie?
<laughs> Stary, to tylko to jest kliknięcie piętnaście złotych. piętnaście złotych, piętnaście złotych.
No.
Dobra. Rewolucja! Musi być jakaś rewolucja w końcu. O Jezu.
Czuję, stary,
Lubi, lubi, laba, la.
Bądźcie.
Już zaczyna.
No jak nie dropnie, to nie wierzę, kurwa, w miłość.
Nie ma czegoś takiego. Nie!
że jeden procent.
Nie jest jeden procent.
No.
O Jezu, ten Glock, Jezu, jak ja go nie lubię, kurwa. Okej, tego jeszcze nie było dzisiaj.
Warkowym nie pokazuje mi, że mam te oczy z ekranu.
StatTrak!
Się drzeć, ale już nie na ekran i się sprzedałbym tą ko...
Gruby jak...
Galeria.
Plan, dobry plan.
Po prostu chociażby zaskoczyć skrzynkę. Ona też ma uczucia.
Żeby ją zaskoczył.
No, gruby to, gruby to no, jak na razie w chuj te skrzynki zaskakuje.
Skrzynka, skrzynka jak kobieta.
No, w chuje zaskoczyłem. Wow, wpadło fioletowe.
Ja tą M-kę mam, ją nawet kupiłem.
No to chyba kurwa z siedem razy już człowieku wypadła kurwa tobie. A mi dopiero pierwsza.
Ja ją kupiłem, po czym otwierałem skrzynki i mi dropiła, no. To prawda.
No tak było.
Dobra, spuszczam oczy z ekranu, kurwa, i teraz będzie kosa.
StatTrak. To i tak już dobrze, już jest
O, kur...
Nie no.
dobrze.
Bo on sobie mówi tak, ale broń jest lepsza niż nóż, przecież z broni lepiej zabijać. I dlatego ci dropi nóż.
No broń jest lepsza. Pewnie, że broń jest lepsza. Ja już mam zresztą nóż, na chuj mi drugi.
I dlatego ci dropi broń po prostu.
Dlatego glovesy, dlatego glovesy powinny ci zrobić.
No właśnie, glovesów nie ma tutaj, nie ma glovesów.
No.
Ale z Revolution nie padły glovesy. A były.
Spokojnie, nie padną, to kupimy.
Nie padną, dokupimy.
Gold, gold, gold.
Chociaż...
Wow. Gold, gold,
Gold, gold,
Gold, gold, gold, gold.
gold, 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 gold.
gold.
No nie!
A, bo...
Tak. A, nie potarło.
Ale potar!
Ale przy...
Jest.
Dzisiaj nie było. Warszawa.
No tak trzyma.
Teraz. No to wychodzi na to, że ja i Krystian jesteśmy cwalami, a gruby jest pedałem dzisiaj.
Czekaj, ja się tak łatwo nie poddaję, kurwa.
Tamte były zwycięskie skrzynki. W pięciu skrzynkach były rękawice.
<laughs> Nie mów tak nawet.
<laughs>
No to tak jest, bo to jest item do skrzynki przypisany, nie?
Tamte się kupić nie chciały.
No, no.
No tak jest.
No, to...
Ale on się przypisuje...
To takie rytuały typu ten klucz i tamten klucz, to to nie zmienia nic.
Ależ... Ale one się przypisują dopiero przy otworzeniu.
No wiem, ja to się domyślam.
Dopiero jak kliknę ten przycisk, to dopiero się przypisuje item.
Tak, bo to się liczy pewnie, kiedy otwierasz tą skrzynkę.
No, do, gruby dobrze mówi.
Raną.
Ile ten Zeus kosztuje?
Nie wiem. Trzeba było obczaić.
Najlepszy drop. Najlepszy drop.
No na Zeusa klika, ja nie piszę.
A, dawaj, dawaj Krystian, dawaj Krystian Wigmana by przetestować skrzynkę, yy, kurwa kosy.
Nie da się, bo on jest untradable.
Głosy testowe.
Z dwieście osiemnaście złotych.
No to ładnie i tak.
E, to nieźle.
Kurwa, dużo, myślałem, że mniej to będzie kosztowało, tak szczerze.
No to jest StatTrak Factory New, nie?
No ja myślałem tak sto pięćdziesiąt max.
To jest Factory New.
Tak myślałem.
Ja też tak myślałem, że powyżej stówki.
I to jest jedyny, to jest jedyny kurwa przecież Zeus, jaki może być w StatTraku tak w ogóle. A najlepsze jest to, że ja tu mam obok kurwa takiego samego, tylko że mam minimal wear. Ale on to zrobi za tydzień.
W sensie, bo ta kosa, kosa za tysiąc osiemset to raczej dropnie kosa z takiego openingu, nie?
No,
Przypomnę ci, że rękawiczki za tysiąc poszły, kurwa, i nie dropo.
Ponieważ